Witam. Robimy mały switch up, bo trochę się zapuściłem, jeśli chodzi o nagrywanie klipków i generalnie materiału. Będę się przypierdalał do gier. Wiem, nikt się tego nie spodziewał. Wiem, jest to do mnie bardzo niepodobne. Ja jestem. Weźmiemy sobie dzisiaj na warsztat dosyć prosty temat, bo tak jak mówiłem, mało czasu, trzeba się sprężać, żeby projekt podtrzymać. Weźmiemy sobie dzisiaj na warsztat Counter-Strike'a 2. Myślę, że wielu z nas miało przyjemność pogrania CSGO. Świetna gra, responsywna, genialny esport, emocje, no nieporównywalne do żadnej innej gry, bo była top 1 strzelanka na świecie, myślę, że bezkonkurencyjnie. Jakieś tam Call of Duty, jakieś tam Rainbow Six Siege mogą się po prostu pochować, tak? Nie było konkurenta i myślę, że dalej nie ma konkurenta, mimo tego, w jakim stanie jest gra. Przy przejściu z CSGO na CS2 dostaliśmy masę świetnych zwiastunów, zapowiedzi, które lekko obudziły zastygłych graczy Counter-Strike. Była dosyć spora przerwa, jeśli chodzi o ostatni content drop w CSGO, a wyjście CS-a 2. No ale myślę, że generalnie wtedy, jak wychodziły trailery, nowy silnik, nowe oświetlenie, miało to wszystko chodzić lepiej, gładziej. No generalne odświeżenie Counter-Strike'a, który już to nie będę ukrywał, 2012 CSGO miał swoją premierę, czy tam 2013. No i super, nie? Generalnie nowe smoki, nowe oświetlenie, nowe modele broni, bo też już trochę były wiekowe. Super, generalnie super. Te smoki, rakieta, dalej mi się podobają, niezależnie od tego, w jakim stanie jest cała gierka. No ale co do tego stanu gierki. Zaczynając od prostych rzeczy, takich jak tryby gry i mapy. Jesteśmy półtorej roku po premierze Counter-Strike'a 2. Takiej pełnej premierze, tak? Nie wliczam bety tego wczesnego dostępu. I jakbym to wliczał, no to myślę, że to już jest marzec. W marcu był zapowiedziany Counter-Strike 2 z tymi wszystkimi zwiastunami, był dostęp do bety. To już jesteśmy praktycznie 2 lata, odkąd Counter-Strike jest dostępny dla publiki. Dalej nie ma retake'ów. Dalej nie ma latających scoutów, dalej nie ma Danger Zone'a, dalej nie ma innych pomniejszych trybów. Jeśli chodzi o mapy, no to dosłownie ich kilka zostało. Ile mamy? 10 map turniejowych, 11. Jakichś tam Tuskanów dalej nie ma, Cache'a dalej nie ma. Kolejnym, no tak naprawdę pierwszym i najważniejszym elementem, punktem sprzedażowym Counter-Strike'a 2 poza nowym silnikiem Source 2 miał być Subtick. System Subticku, który miał być o wiele lepszy i nie tymczasowy, a jakby miał być ostatecznym rozwiązaniem tego problemu z tickiem, tak? W Counter-Strike'u Go był pewien problem. Problem polegał na tym, że serwery CS-a działały na 64 tikach serwera, czyli serwer był 64 razy na sekundę odświeżany, ale dla takich tryhardów, dla mocnych sportowców, dla spoceńców, nazwijmy ich po imieniu, to było niewystarczające. Dlatego platforma Faceit, czyli platforma, która pozwalała grać w mocniej moderowanym community z mocniejszymi graczami, bo tam generalnie był po prostu wyższy poziom. Oferowała rozgrywkę na 128 tikowych serwerach. Gierka była wtedy bardziej chodziła, dużo osób mówi, że po prostu lepiej się na tym strzelało, ale też smoki inaczej latały, tak? W CS2 nie ma tej różnicy. CS2 został napisany od początku do końca z tym subtickiem na myśli. Subtick polega na tym, że serwer dalej jest odświeżany 64 razy na sekundę, ale każda akcja, jaką wykonujemy, jest jakby czas tej akcji zapisywany. Nie będę tego dokładnie wyjaśniał, ale chodzi o to, że czas pomiędzy tikami nie jest pusty, tak? W Counter-Strike'u, jeśli wcisnąłem strzał, to ten strzał serwer zobaczy dopiero w następnym tiku, a w CS2 ten strzał będzie wykonany w tiku, ale będzie pierwszy w kolejce, jeśli ja pierwszy wcisnąłem przycisk. Ciężko mi jest to wyjaśnić. Podlinkuję film Warowla, który bardzo ładnie to wyjaśnia. Tam mam nadzieję, że wszystko będzie zrozumiałe po obejrzeniu tego wideo. Też spore znaczenie ma Peeker's Advantage, który w Counter-Strike'u jest o wiele gorszy. Nie wiem, czy to wynika też z tego subtiku, czy z czego. Nie interesuje mnie to, z czego to wynika, interesuje mnie to Advantage jest tragiczny. Peeker's Advantage jest obecny w praktycznie każdej strzelance wieloosobowej, sieciowej. No bo tak <laughs> to niestety działa, że jeśli gość jest 1000 km od nas, no to będzie lekkie opóźnienie, tak? Peeker's Advantage polega na tym, że gość na swoim ekranie, wychylając nas, atakując nas, wychylając z narożnika, zobaczy mnie pierwszy, niż ja zobaczę jego. To jest tak zwany Peeker's Advantage. Peeker's Advantage w Counter-Strike 2 jest absolutnie ohydny. Jest tak widoczny, jest tak intensywny, absolutnie nieporównywalny do tego, co było w CSGO. Jak mówiłem, nie wiem, z czego to dokładnie wynika, wiem, że to jest obecne i wiem, że to jest coś, czym trzeba się zająć. Ale Valve oczywiście ma wyjebane. Kolejna sprawa. Predykcja. Predykcja trafień. Valve, żeby niwelować ten lag podczas strzelania do gościa z wyższym pingiem, żeby zniwelować ten Peeker's Advantage, dodaje mechanikę predykcji. Predykcji pakietów? Nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, jak to się nawet w grze nazywa. Nie interesuje mnie to. Mechanika jest tragiczna i co gorsze, jest podstawowo włączona. Lata po internecie taki legendarny już klip z Pago, gdzie podjeżdżając gościa, zabija go. Odwraca się, żeby walczyć z kolejnymi gościami, żeby dalej puszować. Tylko że wskutek działań tej predykcji on go zabija na swoim kliencie, strzela do niego i ma włączoną tą predykcję, to przewidywanie, więc jego klient przewiduje, że go trafi, go zabije. Tym, że serwer stwierdza, że jednak nie. Więc Pago gościa zabija na swoim ekranie, odwraca się, żeby atakować kolejnych gości, ale w momencie, kiedy te pakiety ze strzałami jego dochodzą do serwera, potwierdzają się z innymi graczami i wracają z powrotem do Pago, to po półtorej sekundy ten gość wstaje i strzela do Pago. Próbuję znaleźć ten klip, nie wiem, czy mi się uda, ale generalnie tak to wygląda. On go zabija, odwraca się, żeby walczyć z kolejnymi gościami, a tamten stwierdza, że nie. Jednak rzuca sobie revive'a, tak? No i Heroes never die, strzelamy się dalej, tak? To jest totalny bullshit. Hitrec to nawet nie wspomnę, są już setki po prostu klipów. Jak strzelamy do gościa, pociski po prostu przez niego przelatują. Czy to z karabinów, czy to z pistoletów, czy to z AWP.
Wielokrotnie też zdarzało się, że ze strzelb takie sytuacje się działy. No sorry, ale to nie są rzeczy, które się powinny dziać w topowym shooterze na świecie. Kolejna rzecz, mniejsza, ale to już z każdą częścią Counter-Strike'a jest coraz bardziej nerfiana ta mechanika. Bunny hop. Bunny hopowanie w Counter-Strike'u 2 jest tragiczne. Ja słyszałem, że bunny hopowanie w CSGO jest tragiczne i że prawdziwy B-hop miał miejsce w Counter-Strike'u 1.6. Nie grałem dużo w CS'a 1.6, nie grałem dużo w Source'a ani w inne pośrednie gierki. Grałem masę w CS:GO. Tam B-hop był trudny, ale dało się go nauczyć. Naprawdę dało się go nauczyć i dało się go świetnie wykorzystać. To była mechanika polegająca na tym, że odpowiednio skacząc i skręcając w locie, nasza postać nabierała dodatkowej prędkości, zaskakując przeciwnika, tak? Zaskakując przeciwnika naszą pozycją, tym, jak szybko znajdujemy się w tej pozycji. W CS2 <laughs> jest coraz gorzej. Tak samo sytuacja wygląda, jeśli chodzi o surfy. Surfowanie było jedną z najbardziej chillowych mechanik w grze Counter-Strike'u. To był, nie wiem, czy to był bug silnika, czy to był niezamierzony efekt, ale gracze stworzyli z tego oddzielny tryb gry. Tryb gry polegający na tym, że osuwaliśmy się w kontrolowany sposób z ramp, pochylni, ze stożków, cokolwiek. Ludzie potrafili po 3-4 godziny siedzieć i sobie jeździć na stożkach, na pochylniach, na serwerach społeczności. W tym momencie absolutnie nie da się tego robić. W sensie da się robić, ale mniej więcej co 2 minuty trafimy na błąd w kolizjach tej stoczni, tej pochylni, no i po prostu zostajemy zatrzymywani. To <laughs> absolutnie mija się z celem. Robię wszystko dobrze, korzystam z mechaniki, chilluję, chilluję. Silnik nagle stwierdzi, że nie, it's time to stop, tak? Stop the criminal. Co ty robisz? O ty chłopaku, zatrzymuj się. Z drugiej strony, na przykład cheaterzy nie mają z tym żadnego problemu, tak? Czy z Peeker's Advantage, czy z predykcją, czy z hitregiem, czy z bunny hopem. Cheaterzy nie mają jakby żadnego problemu z tymi elementami gry. Teraz jest trochę lepiej, już ciężko jest trafić na spinbottera na oficjalnym meczu, ciężej jest trafić na gościa, który bezpośrednio po prostu aim hackuje, ale dalej są obecni. Kilka miesięcy temu nie dziwne było to, jak wchodzisz sobie do meczu kompetytywnego, do meczu na trybie Premier, tak, czyli tego nowego, świetnego trybu turniejowego prowadzonego przez Valve i tam jesteś ty i twój ziomek w jednej drużynie, z trzema cheaterami, w przeciwnej drużynie czterech cheaterów i jeden randomek. To nie było nic dziwnego, tak? Nic dziwnego też nie było w tym, że AWP kupowane przez drużynę przeciwną czy cheaterów w twojej drużynie miały tryb automatyczny. To też nie było nic dziwnego. VAC Live, VAC Live 3.0, VACnet, cokolwiek. Nie mam bladego pojęcia, jak to się nazywa, bo to jest tylko miejska legenda. To nie istnieje, po prostu to nie istnieje. To miało być jakby remedium na wszystkie problemy, no oczywiście nie na wszystkie problemy, na większość problemów z cheaterami w CS2. No i Wyszło tak, jak wyszło. Jakąkolwiek jakby blokadą dla cheaterów mógłby być Overwatch. Nie gra Overwatch, tylko system Overwatch, czyli system moderowania graczy, moderowania meczy graczy przez innych graczy, przez graczy zweryfikowanych i wybranych przez Valve. No, było to dodane, myślę, że solidnie rok temu i nie widziałem ani na żadnym streamie, ani na żadnym Reddicie, ani na żadnym poście na Twitterze, na YouTubie, nigdzie nie widziałem, żeby ktokolwiek miał dostęp do tego Overwatcha. On po prostu nie istnieje. Kolejna sprawa z CS-em 2 to jest balans. Odkąd wyszedł CS2, odkąd CS2 wszedł do bety, przykładowo, nie wiem, po co miałbym kupować na Vertigo M4. To jest absolutnie bezcelowe. To się mija z celem. Po co mam grać M4, skoro mogę grać MP9? Odległości na Vertigo pozwalają na granie MP9 z równą wydajnością co M4. Naprawdę, są takie miejsca, no może niekoniecznie A. A zostało trochę bardziej otwarte, teraz są tam większe odległości i jest sens grania tego faktycznego karabinu. Ale jakiś czas temu totalnie nie było sensu grania M4, szczególnie na, nie wiem, na midzie, na B. To totalnie nie miało sensu. Po co mam wydawać 3000 dolarów i dostawać 300 dolarów za fraga, skoro mogę wydać 1200 dolarów i dostawać dwa razy czy trzy razy tyle za fraga, a oni nerfią autopompę. Rozumiem, że ona też była mocna, tam 2000 dolarów i 900 nagrody za fraga, ale ona była niesamowicie sytuacyjna, tak? Dalej używa przykładu Vertigo, bo sporo grałem tą mapę. A MP9 jest używalne na praktycznie wszystkich pozycjach, jeśli chodzi o Vertigo. Może niekoniecznie, tak jak mówię, bombsite A. No ale balans w tej grze, no nie rozumiem na przykład też motywu, dlaczego dalej trzymamy się asymetrii. Valorant jakby potwierdza, że nie musimy mieć innych statystyk dla Glocka, innych statystyk dla Emek i Kałachów, bo to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. To może i miało znaczenie w poprzednich Counter-Strike'ach, nie wiem, bo nie grałem, ale w tym momencie to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Przecież i tak po pierwszym force buyu terrorystów antyterroryści będą podnosić kałachy. To nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Każdy, kto spędził w tej grze więcej niż 200 godzin, podniesie kałacha, jeśli ma opcję. Kolejna sprawa, po co jest na przykład M249 w tej grze? Ta broń jest absolutnie nieużywalna. Czemu oni zreworkowali Negewa 3 razy, a w międzyczasie M249 jest najrzadziej używaną bronią w grze? Od chyba czasów jeszcze poprzednich Counter-Strike'ów. Ta broń jest naprawdę nieużywalna. Tak samo sytuacja wygląda, jeśli chodzi o Skara i G3 G1. Te bronie są nieużywane. Po co one są dalej w tej grze? Czemu one są jeszcze nie zreworkowane? Czemu są jeszcze ich statystyki niezmienione? No ale to jakby też swoją drogą.
Cała ta masa problemów nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Valve ma w to wypierdolone i nic z tym nie zrobią. Dlaczego? Dlatego liczba graczy Counter-Strike'a jakiś czas temu przebijała rekord. Mimo że nic się w tym Counter-Strike'iem nie działo. Pasywnie, po prostu, bez żadnego eventu, bez żadnej nowej skrzynki. Counter-Strike przebił swoją rekordową ilość graczy. Pasywnie, bez żadnego update'u. Przebili swoją dotychczasową ilość graczy. To było 9 dni temu. Wtedy nie było żadnego update'u w grze. A co to znaczy? Dla Valve znaczy to tyle, że więcej osób otwiera skrzynki. Jakiś czas temu Anomaly też robił materiał, podliczając, ile Valve zarobiło na tym Armory, tak? Na tym nowym ich sklepie. To jest taka kasa, że Valve może mieć naprawdę w to wywalone i nic z tym nie robić. Ta gra jest tak usłana cheaterami, brakiem kontentu. Nie wiem nawet, co ja mam powiedzieć o tej grze. To jest jedna z niewielu gier, gdzie gracze błagają wydawcę, dewelopera o to, żeby mogli wydać więcej pieniędzy. No naprawdę nie widziałem drugiej takiej gry. A nad Counter-Strike'iem w tym momencie pracuje 14 osób. To jest naprawdę unikalna sytuacja i sytuacja, której ja totalnie nie rozumiem. No i teraz tak, podsumowując, sytuacja CS-a jest dosyć unikalna, jest nieciekawa, mimo że CS ma się lepiej niż kiedykolwiek się miał. Mam szczerą nadzieję, że CS wyjdzie z tych problemów technicznych i pokażą, że jeszcze jednak coś ich interesuje ta gra. Dobra, mam 20 minut materiału, trochę popłakałem. Następny materiał albo weźmiemy na warsztat League Legend, albo Escape from Tarkov, albo nie wiem, coś wymyślę. Trochę gierek mam, myślę, że coś mogę powiedzieć o co najmniej kilku z nich. No i co? Pozdrawiam.